Pan trzecią dobę, tak, w Łomży na mrozie?
Dokładnie dzisiaj, dzisiaj się zaczęła trzecia doba. Ja wyjechałem z wtorek rano z, Niemie- z Niemiec, spod holenderskiej granicy, tam się ładowałem i wiozłem towar do, na, Ukra- na Litwę. Po drodze wcześniej już na autostradach w Niemczech już zgłaszałem do mojej spedycji, do mojej firmy, że coś się dzieje z autem, nie, że coś jest nie w porządku. Że, że, że no zgłaszałem po prostu awarię, ale widocznie to nic nie pomogło, bo kazali jechać dalej, no to jechałem, nie? Auto mi, auto mi popsuło się yy, za Łomżą kawałek. Tak stanęło, to było w pół do trzeciej w nocy z wtorku na środę. W pół do trzeciej w nocy. Yy, no i od tej pory jestem tutaj.
To jeśli za Łomżą stanęło, to w jaki sposób znalazł się pan tutaj na parkingu?
Zatrzymałem o godzinie jedenastej przed południem, czyli od wpół do trzeciej w nocy do jedenastej przed południem udało mi się zatrzymać jednego, jeden samochód, jednego busa, który się zgodził mnie wziąć na hol. I podholował mnie pod najbliższy warsztat, bo tak szef chciał. No to tu jest warsztat właśnie. Ale, ale co doszło do czego, no mechanik mi sprawdził, co tam trzeba zrobić i tak dalej. Okazało się, że trzeba wymienić tylko, tylko głupi rozrusznik i samochód prawdopodobnie pojechałby dalej. Koszty naprawy, o znaczy, przepraszam, właściciel tego warsztatu już nawet nie policzył kosztów naprawy, bo powiedział, że on to zrobi mi gratis. Po prostu chciał mi pomóc. Tylko po prostu firma miała przelać pieniążki na ten rozrusznik. Rozrusznik kosztował dla niego pięćset złotych. pięćset złotych, naprawdę. Proszę mi wierzyć, gdybym ja miał pięćset złotych przy sobie, moich prywatnych, ja bym te pieniądze wyłożył, bym kupił ten rozrusznik, żeby jechać tylko dalej, żeby się dostać do domu. A oni, oni jemu tylko podziękowali za to i to wszystko. I na tym się sprawa skończyła.
Czyli, czyli właściciel firmy zostawił pana na lodzie, bez pieniędzy na naprawę samochodu, bez możliwości powrotu do domu, tyle kilometrów, bez środków do życia.
Dokładnie tak jest. Dokładnie tak to wygląda. Inaczej tego nazwać nie można. No, potraktował mnie, no nie wiem, nie wiem, bo tu, tu mi, mi brak słów, ja nie wiem, to nie jest człowiek. Dla mnie to nie jest człowiek, bo on nie ma szacunku dla drugiego człowieka, a już tym bardziej dla swojego pracownika.
Mhm. Jak w takim razie spędził pan te trzy doby? Co pan próbował robić? Gdzie panu, czy pan spał w samochodzie tutaj, czy udało się?
Pierwsza doba, tak jak mówiłem, o wpół do trzeciej auto się popsuło, no to do jedenastej godziny jakoś tam przetrwałem. No przetrwałem. Yy, wczorajsza noc, mówię, no to był ten załatwiony ten pokoik, to z wielkimi bólami i to też w sumie po interwencji, ja tak przypuszczam i tak samo właściciel tego warsztatu przypuszcza, że to po jego interwencji, bo on zadzwonił do mojego szefa, on zadzwonił do mojego szefa i powiedział, zróbcie coś z tym człowiekiem, bo tu jest mróz, on zamarznie. Wtedy po jakimś tam czasie, no udało się, że te pięćdziesiąt złotych wpłynęło, że ten hotel, znaczy hotel, czy tam pokoik, bo to było w agroturystyce.
Załatwili pięć kilometrów stąd. Co też y, dla mnie jest jakaś paranoja, bo ja nie wiem, gdzie to jest. Ja bym musiał iść teraz pieszo, ale gdzie, jak, nie wiem. Oni podali nazwę miejscowości, numer budynku. To wszystko.
Jak się pan tam dostał?
Tak uprzejmy był właśnie ten właściciel tego warsztatu, że on mnie zawiózł tam. Zawiózł mnie tam. A rano o szóstej musiałem być tutaj z powrotem, żeby zabrać auto, bo auto z początku stało tam u niego na parkingu, ale trzeba było je rano o szóstej zabrać, bo tam przyjechała odśnieżarki i zabierali śnieg, no i trzeba było je uprzątnąć, nie? To i tak byłem tu o szóstej rano i musiałem błagać, błagać tych właśnie ludzi, co przyjechali tutaj ten śnieg zabierać, żeby wyciągnęli mi ten samochód tu na parking, bo nikt nie chce, naprawdę nikt nie chce tego za darmo robić. Oczywiście mój szef tego nie rozumie, nie? Że, że tak samo, tak samo była sytuacja, co ten chłopak mnie tutaj przyholował. Yy, Z samej uprzejmości mówię, poczekaj chwilę, chociaż dwadzieścia złotych polecę do bankomatu, wypłacę i dam ci, no, jak to się, wie pani, mówi u nas między nami kierowcami na przysłowiową flaszkę, nie? On mówi dobrze, ale mówię, poczekaj, bo ja muszę najpierw zadzwonić do szefa, nie? Muszę mieć zgodę, bo nie mogę tak firmowych pieniędzy sobie, o. Ja zadzwoniłem, wie pani, to jest też, to jest też dla mnie, no, bo jeszcze dostałem y, tak zwany opieprz za to, nie? Że dzień przedtem po trasie kupiłem za firmowe pieniądze dwie żarówki do tego samochodu. Dwie żarówki.
Mhm.
Za, nie wiem, czterdzieści dziewięć złotych chyba one kosztowały ogólnie. No to już nie było mowy o tym, żeby te dwadzieścia złotych dać temu panu. Tym bardziej, że on powiedział, że niestety, ale konto jest puste.
Czyli w tym momencie ma pan jakikolwiek, jakikolwiek pomysł na to, jak się dostać do domu? Czy zamierza pan e, czekać na ratunek z firmy?
Ja pomysłu żadnego już nie mam naprawdę, bo i z żoną cały czas jesteśmy na telefonie i kombinujemy. No, no nie ma żadnej możliwości. Byłem, yy, co prawda nawet policja mi podpowiedziała, że jest coś takiego jak bilet kredytowy. Można załatwić. Jeździ stąd autobus jeden raz dziennie podobno z... No nie wiem skąd tam on jedzie, ale jedzie tędy na Gdańsk. No niestety trudno się na ten autobus dostać, bo to jest okres przedświąteczny. Te autobusy są załadowane, a już nie ma możliwości takiej, żeby dostać bilet kredytowy. A nie mam swoich funduszy na to, żeby sobie kupić jakikolwiek bilet. No nie mam. Po prostu ja jechałem w tą trasę, to miała być trasa tygodniowa tylko, żeby zarobić parę groszy przed świętami jeszcze, na święta. Na razie ponoszę same straty.
No właśnie, bo pan dopiero miał zostać tak naprawdę zatrudniony w tej firmie, to była próba.
Tak, tak, to była tylko, to było tylko takie jednorazowe zlecenie, a gdybym się sprawdził, to miałem być zatrudniony po nowym roku. Ja wczoraj powiedziałem szefowi, że jest minus piętnaście, no może nie było, może było minus dziesięć, minus dwanaście, nie o tej porze. Przy, no nie, no troszeczkę wcześniej, bo tam była chyba godzina dziewiętnasta, tak samo zresztą ten właściciel mówił, że jest chyba minus dwanaście. To on mi nie wierzył, bo powiedział, że w miastku jest plus trzy.
Ja jestem kierowcą od szesnastu lat i ja wiem, że ja bym tą próbę bezbłędnie przeszedł, bo, bo nigdy, nigdzie nie miałem żadnych kłopotów takich jak tutaj. Naprawdę, proszę mi wierzyć. Na dworze jest na pewno około minus piętnastu teraz jak nic, a wiem, że ma być dzisiaj minus dwadzieścia, bo słuchałem radia. W samochodzie na pewno mam minusową temperaturę, bo szyby od środka są zamarznięte. Tym bardziej, że posiłek mi zmarzł. Zamarzł, no to jest z tego. Dewasto nie działa z tego względu, że bateria się rozładowała. Yy, co prawda mechanik mi ładował ją w dzień, a to było tylko z grzeczności, no bo to też jego prąd i tak dalej. To, to było, było tylko z jego grzeczności, no ale ile to wytrzyma? To tylko chwilę wytrzyma, bo musi silnik pracować, żeby ładował tą baterię. Tu silnik nie pracuje, no bo, no bo nie pracuje.
Mhm.
Włączyłem Dewasto, co prawda one rady i tak nie dawało. Na taki mróz nie daje rady. Mam co prawda butlę gazową, ale tam już też gaz się skończył, także...
My w tym momencie mamy taką możliwość, żeby mm, dzięki uprzejmości prezesa P K S u y, mógł pan spędzić tę najbliższą noc w ciepłym pokoju w hostelu y, P K S u. Na razie tyle możemy pomóc. Y, Myślę, że jest to mimo wszystko jakaś alternatywa.
Oczywiście, że tak. Dziękuję ślicznie.
Pięć jeden?
Tak, dziewięć siedem osiem siedem siedem sześć.
Mhm. Mhm.
Ale z tego co wiem, to on nie odbiera, bo żona do niego dzwoniła, to odebrał i się rozłączył od razu.
Mhm.
Tak, tak jak minął.
Ale coś pana żona mówiła, że właściciel przebywa gdzieś za granicą, tak?
Tak, podobno, podobno, tak oni twierdzą. Dobrze, ja nie wiem, jak to będzie rano, to jeszcze musimy uzgodnić.
A nie, no to pan, pan tutaj, to ja tutaj będzie przekazane, pan będzie tutaj tam tyle, ile potrzeba.